Zadowoleniem było dla ciebie uśmiech na twarzy społeczeństwa i łzy w oczach przestępców. Wie pan, ja nie zapomnę pewnej takiej sprawy, którą zrobiłem w swoim życiu. dwudziestego trzeciego grudnia, piękne, pięknie zapowiadały się święta Bożego Narodzenia. Jestem u rodziców, idziemy z moim tatą na spacerek z psem, pie-, śnieg pięknie pruszy, co było rzadkością o tej porze roku, bo już mamy to ocieplenie. I myślę sobie, kurczę, kapitalne święta. Mama zrobi pyszne żarcie, odpocznę sobie. Dostaję telefon. Była godzina dziewiętnasta. Dzwoni naczelnik, gdzie jesteś? Ja jestem no, u rodziców, y, będę szykuję się do świąt. Zapraszam do Olsztyna. Spakowałem się, no, nawet już wiele pytań nie zadawałem, bo już miałem to doświadczenie z wcześniejszych spraw, że tak mnie wzywano do pracy, nawet z urlopu, z Trójmiasta jechałem z nadmorza, gdy zamordowano policjanta Cekałę, gdzie w klapkach i w spodenkach krótkich wpadłem do wydziału. Przyjechałem na miejsce, okazało się, że sprawca y, dokonał napadu y, y, na sklepik w małej miejscowości y, i tasakiem do cięcia mięsa chciał obciąć kobiecie głowę i dokonał y, zrabowania pieniędzy w kwocie tam kilkaset złotych tak naprawdę. Y, od dwudziestego trzeciego do wieczora tak naprawdę spędziłem tam dłuższy czas w tej miejscowości, by tą sprawę wykryć. I nie zapomnę tego też na, do końca życia. Ostatni dzień już siedzieliśmy, gdzie nic tam tej sprawie nie wychodziło. Mówię do chłopaków, robimy jeszcze ostatnią, ostatnią rzecz. Słyszę, przestań pierdolić, Borys, to nie ma sensu, jedziemy do domu, chuj tam, może po czasie wyjdzie. Ja mówię, nie, zostajemy, kurwa, jeszcze zrobimy jedną rzecz. E, ze zgrzytem w zębach pojechaliśmy w teren i za chwilę do mnie kolega dzwoni i mówi, słuchaj, mam gościa, e, on wie, kto to zrobił. Ja mówię, co ty pieprzysz? Mam gościa, wie, kto zrobił, Przy, przyjeżdżaj szybko, pogadamy z nim. A my po prostu, każdy z nas miał pewne zadania w danym rejonie, żeby coś zrobić i, i mój kolega też je miał. No i akurat wyszło tak, że ustalił świadka tego zdarzenia. Okazało się, że był to człowiek, który wie kto, no niesamowicie nam pomógł. A do czego zmierzam? Ujęliśmy tego faceta, przyznał się do popełnionego czynu. Myślę, że dziś odbywa karę w zakładzie karnym, ale momentem takim dla mnie, który wywarł ogromne wrażenie, dosłownie miałem łzy w oczach i gęsią skórkę na plecach, było jak pojechałem na zabezpieczenie wizji lokalnej i podeszła do mnie taka starsza pani w takiej chuście zawiniętej na głowie. Wzięła mi rękę, pocałowała mi w rękę i powiedziała, ja panu bardzo dziękuję za to, co tutaj zrobiliście. Ja tą rękę zabrałem oczywiście, bo nie byłem od tego, żeby, żeby tak mi dziękować. Natomiast powiem panu, że przez długi, długi czas wzbudzało to do mnie ogrom emocji. Tak samo jest teraz do tym mówię, to też, też to emocje we mnie wzbudza. Także